Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony NiePopularny, to jest Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, czyli Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, ee, dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, hmm. Dobra. I lecimy dalej z fabułą. Eee, co my tutaj mamy? Wieżyczka? Wieżyczka? Szlak, naprawdę nie ziewało mi się od rana ani nic i teraz nagle mi się zacznie. Eee, tam jest jakiś robocik bojowy, nie? Dron obronny.
Drony.
Ludzie.
Patrole. Rozstawili się tutaj.
Kolejny dron.
Widzę. Ema na pewno trzymają kciuki za Ale wi, dystrybutory są w niezłym stanie.
What the heck, z takiej odległości?
To mi nie wygląda na nieczynną stację. Sukinsyny mogły wezwać transport.
Zorientujemy się. Szybko.
Kto mnie tak szybko zaczął wykrywać? Ten typek, nie? Tam na dachu był jeszcze jeden gość. O, tu jest jeszcze jeden dron. To tu już chyba nikogo nie ma. Tego gościa chciałbym sprzątnąć po cichu.
Aha, wozy nomadów.
Ta, poznaję. Klanowe.
Klanowe to chodzi ci, że z twojego klanu, tak? Okej, tu się skitramy. What the heck? Nic mnie tu nie widzi, nie? Tamta wieżyczka mnie tu widzi? Nie. Okej. Sprzątnę typka tutaj. Nikt go nie powinien teoretycznie znaleźć. Jedyne, co jest problematyczne, to to, że została tu broń. Dobra, broń też już jest sprzątnięta. Eee, zostały drony. Irytuje mnie takie rozmycie. Jak rzeczy się poruszają, nie? Jak cokolwiek zrobimy, to, to drony się tak rozmywają. Znaczy to, to przedmioty się tak... Tak rozmywa się to wszystko. Nie lubię czegoś takiego. Po to wyłączam rozmycie w ruchu, żeby takich rzeczy właśnie nie mieć. Więc jak coś takiego mimo wyłączenia rozmycia w ruchu się mi pojawia, to to jest dla mnie wkurzające.
Dobra, tego typka się pozbędziemy. Tam jest kolejny. O, już widać. Tu więcej chyba gości nie ma. Fuck, jednak jest. Kurde, nie widziałem go stamtąd, bo on jest troszkę niżej. Ale tego będziemy mogli się pozbyć. O właśnie, tego będziemy mogli się pozbyć, nie alarmując tamtego. Więc to zrobimy. Od razu go zabijamy tu. Bo to nie ma dla nas żadnego znaczenia. Ten typek nie powinno być szans, żeby go zauważył. Chociaż jeśli jest potężne S I, to mógłby zauważyć brak tamtego gościa, że on się nie porusza w tamtej przestrzeni, więc pod tym względem byłaby szansa. Ale to jest prawie że zerowe. Tamten gość tam jest skupiony na czym innym. Także nikt tutaj nie powinien zwracać na nas większej uwagi. Jedyny problem jest taki, że nam długo z tym wszystkim schodzi. Tu nie zwróciłem uwagi.
Nie ogarnęli terminala.
O właśnie, czy ktoś tu jest.
Żeby potem nam urwali jaja za to, że wszyscy w Night City, łącznie z twoją starą, odebrali sygnał o zestrzeleniu A V-ki Kang Tao.
Aha. A jak stracimy pasażera, to nas po prostu odstrzelą.
Fuck! Nie mogłeś sobie wybrać gość lepszego momentu na spacer, nie? Ale to Chinol. Jak zwykle musiał coś spaprać, nie? Jak nie ma dla nich konkretnych rozkazów, to się gubią małe chińskie rączki. No chyba mnie tu nie dostrzeże, nie? Tamten bot. Bez kitu. Powiem wam, że no duże możliwości, <laughs> jeśli chodzi o ten. Jeśli chodzi o wykonanie wszystkiego po cichu. Kuchenka mikrofalowa, radio, balanser kół, balanser kół, automat do kawy, odbiornik telewizyjny, zamrażarka, wieżyczka ochrony wyłączona, Militech Aegis wyłącz. Ej, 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 użyj. E, wróć. E, co my tutaj mamy? Militech Aegis wyłącz. Wróć. Co jeszcze tu mamy? E, stos skrzyń, maszynka do lodu, pralka, automat do gry.
Dobra, nic więcej tutaj nie ma ciekawego. Co my wyłączyliśmy? Nie mam pojęcia, co my wyłączyliśmy. Wyłączyliśmy urządzenie nazywające się Militech Aegis. A co ono robi, gdzie ono jest, czy coś w tym stylu? Nie wiem.
Jestem w środku.
Hellman musi tu być.
Dobra, wszystko spoko, wiem, że Hellman musi tu być, ale... Yy, wiecie co, zapiszemy sobie, bo jakby mi się coś odwaliło za chwilę, że coś pójdzie nie tak. Sebastian Rachuba, drony, drony i tylko <laughs> jebane drony. Normalnie Kim Jong-un. Yy, no, Kang Tao jest po prostu chińską organizacją, nie? Chińską korporacją. Uuu, tam mi się coś na fioletowo wyświetlają, jakieś przedmiociki. I ja tego nie zebrałem? Ja to pominąłem? Dobra, mnóstwo telewizorów, jakichś takich rzeczy. Dobra. Ciebie chcę zaznaczyć i tam jest kamerka. Fuck, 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 fuck. Co ty, typek, oddupiasz? Ciekawi mnie, kto mnie niby zobaczył. Albo gdzie zobaczyli te zwłoki. Bo pozostawiałem je w takich miejscach, że prawie że...
Skończysz w dziurze w ziemi!
Yy, odwróć uwagę. Co, nie mam możliwości wyłączenia tej kamerki? Mam. Naruszenie, przejęcie kamery, wyłączenie. Okej. Dobra. No to zaczęliśmy burdę. Zaczęliśmy burdę. I to powiem, że nie mało.
Przegrupować!
Im dłużej będziecie stać przede mną i myśleć, czy do mnie strzelać, tym bardziej ja będę z tego powodu zadowolony. Eee... O nie, nope, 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 nope. Wleciał mi tu dronik. Bardzo mi to nie odpowiada aktualnie. Szczególnie, że jest za moimi plecami. Widzę, że te drony są bardziej wykorzystywane zwiadowczo przez tych gości i głównie mnie ci goście atakują. Ten typek już nie żyje, nie? Dobra. Straciliście wszystko. Ale część z was wykończyłem po cichu, więc mi to...
Nie przeszkadza. Szczególnie, że nabicie tak ogromnej ilości yy, ognia na nich powoduje, że oni nie mają szans. I Kang Tao, z tego co jak na razie widziałem, raczej mnie nie hakują. Więc raczej skupiają się na wykorzystaniu broni, szczególnie tej typu smart, z tego co widzę. Broń krótka, podnosimy poziomy, no pewnie, proszę państwa. To jest mój ulubiony rodzaj broni jak na razie. E, dobra, co my tu mamy? Oczywiście mnóstwo przeróżnego rodzaju sprzętu tutaj mamy do pozbierania, czyli pół godziny nie moje. Jeśli tylko gra mi na to pozwoli. E, dobra, tam mi jeszcze wyświetla, że tam są te wieżyczki, które zostały na zewnątrz. E, tu są jeszcze jakieś pierdoły, klucze, noże chirurgiczne, takie rzeczy. E, tutaj są oczywiście ludki, których wysprzątałem. O, razem z niebieskim sprzętem, więc w sumie, w sumie opłaca się tych ludków popozbywać. Um, co ja zbieram? Circus Cola. Aha, czyli dużo rzeczy po prostu w tej grze jako tako przedmiotów są zapakowane do tych papierowych toreb. A ja myślałem, że te papierowe torby to jest jakiś jeden rodzaj przedmiotu, żarcia czy, czy czegoś takiego. Ja go zbieram w tak drastycznie dużej ilości. Ale to najwidoczniej nie. No i nie pozwala mi nic z tego wyciągnąć, widzicie? Dobra, trudno. Mm, tu mam znaleźć tego typka, ale skoro już i tak powybijaliśmy tutaj prawie wszystko, to się i tak cofnę i sobie sprawdzę to fioletowe coś, co mi tutaj się wyświetla. A nie, to jest wciul gdzieś tam. Ja pierdzielę. Mina. Fuck! Nope. Nope. No i znowu zbieranie tych wszystkich przedmiotów tutaj, ogarnianie tych wszystkich przeciwników. A, zjebałem. Zjebałem, bo chciałem punkty doświadczenia za minę zdobyć. Dobra, to chcę rozwalić, tu tego typka będziemy chcieli rozwalić. Tam za nim była wieżyczka, ale ona się chyba z... rozwinęła później. E, tego typka, okej.
Rozpoczynam realizację.
No nie siadło. Dobra. Chciałem go chycić i jeszcze wykończyć, ale mi mocno nie siadło.
Szlak, ale mnie podpaliło. Fuck, co mnie tak tłucze? Od kogoś bardzo drastycznie obrywam. I nie wiem od kogo. Bo tym razem spaprałem całą akcję. Wcześniej mi poszło to wszystko ładnie. Ten typek chyba ma... Nie, wcześniej do mnie te wieżyczki tak nie napierdzielały. Nawet nie wieżyczki, tylko te drony tak do mnie nie napierdzielały mocno. To wygląda, jakby ci goście z Kang Chaos mogli sterować tymi dronami. I ja wcześniej ich wykończyłem, temu oni... Temu te drony tak do mnie nie, nie naparzały.
To jest! Te grup...
Dobra, zbieramy co masz. Dajżeż to, co tam pod tobą leży. Tam stoi jeszcze typek. No, geniusz. Geniusz zakichany. Po prostu zakichany, zafajdany geniusz. Mm, dobra, tam mamy jeszcze coś. Tu mamy tą wieżyczkę. Ale to jest wieżyczka do przejęcia. Uuu. Albo do wyrwania. Wow. Ale to znaczy, że my ją mogliśmy przejąć od samego początku. To trochę smutne, że o tym nie wiedziałem. Bo mogliśmy to wykorzystać. Widzicie, nawet nie znam swoich umiejętności i możliwości. Yy, tam jest jeszcze kamera i tu jest typek. Jest typek, a tu mi przeszkadza kamera.
To atak!
To atak! No shit, Sherlock! A myślałem, że zabawki. Toy Story. Dobra, tym razem pokonaliśmy ich wszystkich, tak? Mogę teraz zapisać stan gry? Mogę. Zapiszemy sobie, żebym nie spartolił tego. Gościu się teleportował przed ryj. No, zdarza się. Eee... Wiesz, ja im też się często teleportuję przed twarz, więc... Eee, to sobie wyłączymy, żeby mi się nie wyświetlało przez ściany i nie wiadomo gdzie. Eee, tutaj typka pozbieramy. Eee, na szybko pozbieramy, co tutaj jest. Eee, powinno pójść szybciej niż wcześniej.
Okej. Tutaj coś było, tutaj nie ma, tutaj coś jest. Tutaj są jakieś pićka, tutaj są jakieś dwie pierdoły na blacie. Eee, tutaj jest jakiś, jakaś drzazga. Mm, tu coś jeszcze mamy? To też wcześniej zebrałem. Dobra, uznajmy, że tam jest wszystko posprzątane. Tu możemy otworzyć. Tu coś jest. Płyta winylowa. Mm. Jakieś inne pierdoły, śmieci, rupiecie. Eee, dobra. Tu jest kolejna drzazga. I tu coś mamy. A, lekarstwa, spoko. Lekarstwa jak najbardziej na propsie. Szczególnie przy tym stylu, jak to roz- zakończyliśmy rozwiązanie całej tej sytuacji. Bo większość sytuacji rozwiązaliśmy ładnie, tak? Tu przeszliśmy po cichu, po dachach, powykańczaliśmy ich wszystkich. No ale później uruchomiłem się typowy ja. No i to już się zrobiło problematyczne. Dobra, tu jest drzazga, tu są kluczyki jakieś przeróżnego rodzaju, tu więcej już nic nie ma.
Kto cię przysłał?
Ej, spokojnie. Musimy pogadać.
Pracujesz dla Yorinobu Arasaki? Masz mnie ściągnąć z powrotem, czy...
Już nie ma gdzie uciec. Już nikt mu nie pomoże. Żałosny szczur.
A ten typek?
Łudzisz go.
Nie przypadł ci do gustu, co?
Tak jak ty jemu. Cwaniak jeszcze nie wie, że ciebie powinien się bać bardziej niż Arasaki.
A, a ten typek?
To nic osobistego.
Bo ciekawi mnie ten gość, który tu się poddał.
Miałeś dać znać Takemurze, kiedy znajdziesz Hellmana.
Racja. Zadzwonię do niego.
Nie musiałem chyba tego gościa wykańczać, ale to jest dziwna sytuacja, nie? Raczej nie zostawiamy za sobą ludzi w żaden sposób, ani świadków, ani w kontekście po prostu nie zostawiamy za sobą ludzi. O... Dobra. Mieliśmy zadzwonić do Takemury. Yy, T. Takemura. Połączenie. Dzwoń.
Tylko pamiętaj, masz Hellmana, a to ostatnio bardzo cenna waluta.
Akurat bugi tu normalne są. No.
Postaraj się na tym coś ugrać.
Takemura uratował mi życie.
Bo miał w tym interes. Teraz też chodzi tylko o biznes. To nie jest twój kumpel.
No ma rację.
Takemura, mam dobre wieści. Dorwałem Hellmana.
Żyje? Co powiedział?
Żyje, żyje. Na razie nie był zbyt rozmowny. Zabieram go teraz do Sunset Motel.
Przyjadę tam. Przetrzymaj go do tego czasu.
Tak zrobię. Do zobaczenia.
Okej. Podnosimy typka.
Trzeba go zabrać gdzieś, gdzie da się spokojnie porozmawiać.
Racja.
No to było powiedziane, że bierzemy go do Sunset Motel.
Wygląda na to, że twoi nowi przyjaciele się zjawili.
To on?
Tak.
Zabierz go na zewnątrz. Wrzuci się go na motocykl.
Co się tu od Janie Pawliło?
Leż grzecznie.
Kawaleria przyjechała. Mitch zgarnął kilku Aldecaldos.
Jest czysto. Po drodze nikogo nie widzieliśmy. Ale lepiej stąd spieprzać jak najszybciej.
W ogóle to co chcesz z nim zrobić?
Muszę zadać mu kilka pytań.
Muszę mu zadać kilka ważnych pytań.
No to mam nadzieję, że dostaniesz kilka ważnych odpowiedzi. Sol.
Tu wszystko skończone. Jest czysto.
Słyszałem, że Mitch żyje dzięki tobie.
Dzięki Vi i Panam. Oboje ratowali mi dupę.
Mam nadzieję, że on wart był tego wszystkiego.
Sol, ja próbowałam połączyć się ze Skorpionem, ale... Może mogłabym jakoś pomóc.
Zrobiłaś już wystarczająco dużo.
Próbowałam go powstrzymać.
Jezu, jaki gość.
No nie wierzysz mi? Vi, powiedz mu!
Naprawdę nie była wina Panam.
To naprawdę nie jest wina Panam, Sol.
Ostrożnie, jeszcze nie jesteśmy kolegami. Poza tym nikt nikogo o nic nie obwinia.
Jasne.
Panam mi tylko pomagała. Gdyby nie ja, ta A V-ka nie zostałaby uszkodzona. Skorpion i jego ludzie nie ruszyliby za nią, taka jest prawda.
Gdy jesteś Aldecaldo, zawsze odpowiadasz za siebie i swoich bliskich, niezależnie od okoliczności.
Aha, okej.
Być może Panam musi zadać sobie pytanie, czy wciąż jest z Aldecaldos.
Kurwa.
Co wy tu robicie?
Dobrze, że jesteście, ale co ty tu w ogóle robisz?
To Sol dojechał do mnie z naszymi ludźmi. Zaopiekowaliśmy się ciałami i powiedziałem mu co i jak. Od razu kazał ruszać za wami. Martwił się, że coś wam się stanie. Że coś się stanie Panam.
Sol? To on...
Ach, może wam chwilowo nie po drodze, ale... Ale należysz do rodziny.
Fajni są ci nomadzi jednak, nie?
A dla rodziny Sol zrobiłby wszystko.
Tylko czy ja wciąż należę do tej rodziny?
Wiesz, że tak. Wróć do nas.
O ile będę mógł ją tam odwiedzać, to nie mam nic przeciwko.
Rozumiem.
Eee.
Vi, przepraszam za tę scenę. Sam widzisz, trudne to wszystko.
To trudne.
Ale poradzę sobie. A ty o siebie dbaj, dobra?
Do zobaczenia Panam, może powinnaś dogadać się z Solem.
Sol, Mitch, oni naprawdę traktują cię jak rodzinę. Może powinnaś dać im szansę.
To wszystko nie jest takie proste.
Jak to w rodzinie.
Nadlatują! Macie minutę!
Zwijamy się.
Ja też spadam. Dbaj o motocykl Skorpiona, jest twój.
O, czyli dostaliśmy motocykl.
Dostaliśmy motorek kolejny. Czyli mamy nasze super zajebiste autko. Mamy nasze super dziadowskie autko. I mamy yy, motorek.
Ej,
Ale przesłuchanie tego pana będzie już w kolejnym odcinku. Tymczasem bajo, dzięki wielkie za uwagę, do zobaczyska za chwilę. Na razie, cześć. Jak się wam podobało, zostawcie mi łapkę w górę. Będę naprawdę bardzo wdzięczny. I pamiętajcie, że odpowiadam na prawie wszystkie komentarze, gdyż niektóre po prostu łapkuję, jeśli nie wymagają jakiejkolwiek odpowiedzi.